Cześć kochani, tu 20 Dollars Investments i dzisiaj chciałbym pomówić o projekcie Shrapnel. Ticker SHRAP, czyli projekt związany typowo z gamingiem. Taki, którego nie zawsze, bo rzadko bym powiedział, omawiam na tym kanale, ale uwierzcie mi, że warto. Przede wszystkim dlatego, że token związany jest z twórcami takich mało znanych tytułów jak Call of Duty, Halo, Ghost of Tsushima, Forza, Star Wars i wielu innych. Słuchajcie, ludzie, którzy są z EA, którzy są z Xboxa, to są ludzie, którzy wiedzą, jak robić gry i jeżeli ktoś z takich ludzi, czyli taka grupa osób zbiera się i robi coś na blockchainie, to mówimy tutaj o naprawdę przełomie, bo jeszcze rok temu, to nie, znaczy 2 lata temu, to jak był bull run, to pamiętacie, jeżeli jesteście na tyle długo w krypto, że takie gry jak Axie Infinity, czyli taka gra, gdzie były sobie potworki typu, nie wiem, Pokémony, wersja uboga bym to nazwał, miało market cap na poziomie kilku miliardów, a ten token ma zaledwie 124 miliony, no to albo ja jestem głupi, albo ten token jest niedoceniony. Ja rozumiem, że do niedawna był bear market i można się dywagować, czy jeszcze pod końcówki bear marketu nie mamy, ale wydaje mi się, że to jest raczej początek bull marketu niż końcówka bear marketu, no bo jednak Bitcoin przeszedł to magiczny all-time high. To po prostu nie przyszedł czas na altcoiny. Do rzeczy. Słuchajcie, token ma 124 miliony, jeśli chodzi o market cap, mieści się on na 442 miejscu. Cena tokenu to 28 centy na dzień dzisiejszy. Jego all-time low wynosił 7 centów, natomiast all-time high 43 centy. Ja w niego wszedłem jakiś czas temu i na razie zarobiłem jakieś tam ileś tam procent, nie wiem, z 15, 20, niedużo. Ale naprawdę, słuchajcie, biorąc pod uwagę to, że gaming jest bardzo ważną gałęzią, ludzie no, grają, nie tylko młodzi, ale też i starzy, i boomerzy, i wszyscy, Gen Z, Gen Y, Gen whatever, Gen Cat, Gen Dog, <laughs> wiecie, o co mi chodzi. Wszyscy grają i dlaczego robić tak, że gramy i nie dostajemy za to pieniędzy, jeżeli możemy dostawać tokeny za to, że sobie gramy? No kurczę, no, czy to nie jest wspaniała opcja, żeby sobie wejść w jakąś grę typu, bo to jest gra typu Battle Royale i za to wszystko dostawać pieniądze? No dla mnie świetna sprawa, no bo powiedzmy, że jesteście młodzi i mówicie: ej synu, córko, może wyłączyłbyś tą konsolę czy też ten komputer, bo jutro coś tam, nie? A ty mówisz: sorry, ale ja zarabiam pieniądze, nie? No, <laughs> także no tak to mniej więcej wygląda. No tokeny, Gra jest w wersji beta, tokeny są mintowane właśnie po to, żeby kupować rzeczy w grze, żeby kupować skórki i te inne rzeczy, żeby je później transferować na fiaty, no bo wiadomo, że tokeny można transferować na fiaty, czyli na potencjalne pieniądze. Widzicie, jak projekt wygląda. Możecie mieć operatorów tak zwanych, czyli osoby, które jesteście, to są operatorzy i tymi operatorami sobie gracie i sobie zdobywacie jakieś rzeczy. Fabuła polega na tym, że jakaś asteroida się rozbiła i teraz wy musicie zbierać po części z tej asteroidy, bo ona uderzyła w nie wiem, czy w Ziemię, czy w Księżyc, czy w cokolwiek, jakoś to tak jest. Zbieracie części tego zielonego gówna, że to za przeproszeniem, i za to dostajecie później, później dostajecie punkty, tak? Im więcej osób dostaje punkty, więcej dostajecie punktów, wygrywacie. Ciekawe jest to, że osoby, które przegrywają, zostawiają po sobie tokeny, NFT, ogólnie nie trzeba bawić się typowo na blockchainie, nie każdy będzie musiał tak jakby robić tego typowo stricte krypto, bo może sobie to później przecież tego nie sparować z jakimś portfelem. Ale te wszystkie rzeczy mają jakąś wartość i po co na przykład, nie wiem, jak w Tibii kupować sobie jakieś rzeczy i później sprzedawać je na Allegro czy coś i w ogóle nie wiadomo co, jakieś dziwne rzeczy musicie zrobić. Tu macie token, który jest na blockchainie, token jest na blockchainie Avalanche, jest na blockchainie AVAX i to jest ciekawa, bo AVAX, czyli no właśnie Avalanche, czyli AVAX, ale również ERC20, czyli Ethereum oraz Binance Smart Chain. Zrozumcie to, że AVAX Labs bardzo mocno weszło w gaming i teraz słuchaj, jest tak, że są bardzo dobre gry robione przez Avalanche i to bardzo dobrze, z racji tego, że no gas fees na Avalanche nie jest tak wysoki jak przy Ethereum. No na Binance Smart Chain akurat nie jest to zbyt wysoki gaz, aczkolwiek no jest to jakiś tam, powiedzmy. Więc fajnie, że to weszło na taki blockchain. Cały token możecie kupić na wielu giełdach, na Crypto.com, na KuCoinie, na Bybicie, na BitGecie, nie ma go widzę na Binance. Sam go kupiłem na przykład na KuCoinie, bo uważam, że to jest świetna giełda. Nie shiluję tu jej, po prostu uważam, że jest dobra. Róbcie ich, kupujcie gdzie chcecie. Możecie go też zmintować sobie, jeżeli macie tutaj na token typu BNB, tak? No, możecie go kupić na PancakeSwap, sobie go zeswapować z BNB na właśnie na Shrapa, więc nie ma problemu z tym wszystkim. Token jest naprawdę daleko, daleko poza setką, no bo 440 miejsce to nie jest pierwsza setka, więc daleko mamy tutaj. Była tam trochę fadu poszło z tego, że autorzy tego projektu ogólnie tam się pokłócili między sobą i całość tam poszła do sądu, aczkolwiek tłumaczą, że To nie będzie wpływało na to, jak gra będzie się rozwijała. Na dzień dzisiejszy możecie w ogóle sobie w nią zagrać, jest wersja beta. W wersji beta też właśnie odbierać sobie operatora i możecie dostać skórki za to właśnie, że będziecie, jeśli jesteście tymi operatorami, czyli tak jakby jesteście beta testerami tej gry, więc to jest fajne. Są teraz zawody, w których jest 100 tysięcy dolarów do wygrania w różnych nagrodach i w shrapie. Docelowo ma być 3 miliony, więc jest spoko. Tu śmieszne właśnie są rzeczy, gdzie oni sobie jeżdżą i <laughs> widzimy tutaj Crimson Cavalry, tak, STX, Tomorrow. No, tu jest cały team. Team wygląda dosyć spoko. Tutaj właśnie panel z Avalanche, więc to nie jest tak, że to jest jakiś nieznajomy team. Ludzie, naprawdę dobrzy ludzie, i youtuberzy, i ludzie znani w krypto shillują ten projekt, więc spoko. Całość wygląda naprawdę profesjonalnie. Ja się cieszę, że taki token, który jest no, według mnie przyszłością, cały gaming jest w ogóle według mnie przyszłością, no bo gdzie indziej, jeżeli ktoś chce zarabiać pieniądze i chce zarabiać go na gamingu, to najlepiej, żeby po prostu powstał jakiś token i sobie go po prostu przerzucił na swój portfel MetaMaska i najlepiej w przyszłości, żebyśmy w ogóle nie musieli tego swapować na fiaty, tylko na zasadzie USDC, znaczy się CBDC, po prostu kupić kawę, samochód, mieszkanie za te tokeny i będzie świetnie. W końcu pewnie ten czas nastanie, na razie jeszcze tego czasu nie ma. Token jest według mnie obiecujący. Gra na razie nie ma tekstur wszystkich, więc jeżeli zdecydujecie się w nią pograć, no to na razie jeszcze bez teksturek. Nie wszystkich, nie, że żadnych tekstur nie ma, po prostu nie ma ona wszystkich tekstur. Wygląda dobrze, ale jak każda beta, no to wiecie, no trzeba jeszcze trochę czasu, zanim to będzie wypolerowane. Całość wygląda dosyć fajna, śmiga na Unreal Engine 5, czyli nowym silniku Unreala od Epic Games. Możecie w ogóle na Epic Store ją zobaczyć i pograć ją. Jeżeli macie Epic Store, no proszę bardzo, zagrajcie sobie. Możecie robić swoje lobby i tego typu rzeczy. Cała gra jest typu Battle Royale, czyli musicie w teamie właśnie w grze typu ekstrakcja zdobyć właśnie te tak zwane, jak to się mówi? ESA? Nie ESA. Sigma, o, zawsze zapomnę, Sigma. <laughs> Te rzeczy, które zbieracie, to są Sigmy, jak teraz mówią. Sigma.
Więc Sigmy zdobywacie, czyli te zielone gówno <laughs> z ziemi. Nie wiem, gówno, może nie gówno, ale zielone coś. Zbieracie, za to dostajecie później punkty i możecie wygrać. No i fajnie. Fajnie, że się właśnie strzelacie, fajnie, że możecie zbierać rzeczy z ziemi. Ogólnie wszystko jest według mnie super. Sam grałem, nocki zarywałem w Call of Duty Warzone, w Halo gram od pierwszego Xboxa, więc naprawdę przeszedłem pierwszą, drugą, trzecią, trzecią najlepiej lubiłem. W pierwszej jeździłem na zawody, więc <laughs> mam jakiś tam nawet background zawodowy. W PUBG nie grałem, bo to była pierwsza gra typu Battle Royale, a ta gra też jest typu Battle Royale. Więc jest przyszłościowo. Na razie jest mniej graczy, bo jest 12 graczy, a w takim, wiecie, PUBG czy w innej tam Fortnite jest po setce, więc jest troszeczkę więcej, powiedzmy. No nie, powiedzmy w PUBG jest setka. Czy tam więcej już teraz, już nie pamiętam. Więc mogliby dodać więcej osób. Na razie broni jest mało, ale też mają dodać. Ogólnie jestem bullish na temat tego tokenu, mimo że na nim naprawdę w ogóle praktycznie nie zarobiłem. I mimo wszystko jestem przekonany, że ten token zajedzie daleko i jak on doścignie market capu na pozacie kilku miliardów, to weźcie mi po prostu pogratulujcie, dajcie mi łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, powiedzcie: dobra, spoko gościu, 20 Dollars Investments, fajnie, 20 dolarów zainwestowałem w to i teraz mam z tego, nie wiem, 200, 2000, 20 tysięcy dolarów. I ja się będę cieszył. Ja będę szczęśliwy, wy będziecie szczęśliwi, wszyscy będziemy szczęśliwi. Ogólnie świat będzie piękny, będziemy widzieli kotki i króliczki i tego typu bzdety, świat będzie kolorowy, każdy będzie miał hajs i będziemy sobie grać w shrapa razem na przykład i będziemy tłukli jakichś innych nubów, którzy nie wiedzą, czym jest DeFi, czym jest Web 3.0, czym jest Digital Currency i tego typu rzeczy, które są w ciemnej D na dzień dzisiejszy. A co? <laughs> Dziękuję Wam za to, że mnie słuchacie. Mam nadzieję, że Was zainteresowałem tym tokenem. Pamiętajcie, że nie jestem żadnym doradcą finansowym. Na dzisiaj to już koniec. Trzymajcie się. Cześć.